To powiem jeszcze raz.
20 listopada wszystkie oczy na nas. Po raz pierwszy w życiu wokół taki duży lincz. Długi dzień, długa noc, trochę poczytałam. Głupia deska logopeda, błąd popełnił. Tam projekt okazji, chciałam działać, chciałam przygód. Wiem, że konsekwencją tego był ogromny przyrost widzów. Tych opinii różnych wiele pojawiają się bez liku. Każdy by chciał, bym zmieniła wszystko, na co nie mam wpływu, nie?
Stary, ja nigdy kasa nie zmieniła mnie.
Chociaż ktoś pisze wciąż, że ja bananem. Teraz każdy chce się napić, teraz każdy chce się bawić.
A jak poszło info o mnie, to pół neta miało za nic. Tak łatwo jest kogoś zranić.
Czułem się wtedy jak no, jakbym to ja kogoś zabił.
Oceniali po okładce, a ja zawsze byłem sobą. Jak poznali trochę bardziej, no to nagle jestem spoko.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas.